Z nami Kacper Śpiewak, rozmawiamy po zwycięskim meczu z Koroną Kielce 3-0. Kacper Śpiewak, który zaczyna pokazywać, że jak wchodzi na murawę w barwach Bruk-Betu Termaliki Nieciecza, to lubi takie spotkania skończyć z golem.
No tak, na pewno bardzo się z tego cieszę, ale nie ukrywam, że najważniejsze w tym wszystkim jest to, że zdobywamy 3 punkty i po tej porażce z Arką znowu wygrywamy i pokazujemy, że jesteśmy mocni.
Dopytam cię jeszcze o tą sytuację. Ona technicznie wcale nie była taka prosta.
No musiałbym to zobaczyć na powtórkach, tak? No, pamiętam tylko tyle, że Piotrek Wlazło wygrał głowę w polu karnym, a ja po prostu chciałem sobie znaleźć trochę miejsca, żeby oddać strzał. Udało się, piłka wpadła do bramki. To jest najważniejsze.
Około 30 minut spędziłeś dzisiaj na murawie, oprócz bramki była jeszcze szansa na asystę, ale no Roman Gergel tym razem dubletu nie ustrzelił, bo trafił w Marka Kozioła.
No tak, była sytuacja, w której podawałem do Romka, ale też piłka, którą ode mnie dostał, nie należała do najprostszych i mówię, najważniejsze, że wygrywamy, też nie da się, nie można mieć wszystkiego i wykorzystać wszystkich sytuacji.
Zwłaszcza, że zdecydowanie dzisiaj do Romana Gergela nie możemy mieć pretensji. Pewnie zgodzisz się, że właśnie ta bramka podcięła nieco skrzydła Koronie, która w pierwszych minutach była naprawdę równorzędnym rywalem dla naszego zespołu.
No tak, trzeba to przyznać, że Korona naprawdę dobrze zaczęła i ta bramka Romana na pewno nas podbudowała i dała nam nowe siły, żeby po prostu zacząć grać swoją grę i później myślę, że wyglądało to już z biegiem czasu coraz lepiej.
Pewnie po tak efektownym zwycięstwie ten odpoczynek, regeneracja i powrót do Niecieczy będzie w miłej atmosferze, bo tego czasu na odpoczynek wiele nie będzie. Już w niedzielę kolejne spotkanie ligowe.
No dokładnie, w niedzielę kolejne spotkanie, także teraz najważniejsza jest regeneracja, odpoczywamy i na niedzielę będziemy gotowi na 100%, żeby znowu grać i żeby zdobyć kolejne 3 punkty.
I liczymy na to, że strzelba Kacpra Śpiewaka również w niedzielę będzie odpowiednio naładowana.
Też na to liczę.